Płock, miasto, nad którym słońce budzi się od 1000 lat. Płock, miasto, które można porównać do dumnego Krakowa i pięknego Kazimierza nad Wisłą, dawna XI-wieczna stolica Polski, duma Mazowsza na wyniosłym tumskim wzgórzu. Miasto Władysława Broniewskiego, Tadeusza Mazowieckiego i miasto objawień siostry Faustyny Kowalskiej. Tutaj uczyli się Ignacy Mościcki i Jan Zumbach. Za darmo można zwiedzić w Płocku piękną, sięgającą fundamentami XII wieku katedrę. Aby wejść do jej wnętrza, trzeba pokonać historyczną kopię drzwi płockich, równie pięknych jak te we florenckiej katedrze Duomo.
The music of the sun and the stars, the music of yourself.
Tylko w Płocku można zobaczyć przepiękną kamienicę secesyjną, zwiedzić bogate zbiory Muzeum Secesyjnego, przejść ulicą Grodzką, jednym z najstarszych miejskich traktów z XIII-wiecznym rodowodem. Dla aktywnych Płock ma do zaoferowania przepiękne okolice, jedno z najczystszych w Polsce jezior, Jezioro Białe, przepiękny włocławsko-gostyniński park krajobrazowy. Płock to także raj dla żeglarzy. W samym centrum miasta znajduje się przystań, która pozwoli każdemu złapać wiatr w żagle. A fani sportu na najwyższym poziomie mogą zobaczyć w akcji wielokrotnych mistrzów Polski, piłkarzy ręcznych Wisły Płock.
Bo Płock to miasto rozrywki. Jeden z najnowocześniejszych amfiteatrów w Polsce to miejsce wielu ważnych imprez. Plaża nad Wisłą od lat jest miejscem festiwalu muzyki elektronicznej. Płock to doskonałe miasto na udane i przede wszystkim tanie zakupy. Prawie 10% mieszkańców Płocka to studenci. Tutejsza Politechnika od lat kształci m.in. rzesze inżynierów, co stanowi naturalne zaplecze największego w Polsce kombinatu petrochemicznego. Ale nie samym Orlenem żyje Płock. Płock jest miastem atrakcyjnym dla inwestorów zagranicznych. Swoje pieniądze ulokowały tu amerykański Levi Strauss czy Dr. Oetker. Tutaj pracuje jedyna w Polsce fabryka kombajnów. W mieście działają dwa największe na świecie zakłady produkcyjne polipropylenu i polietylenu. Dlatego Płock to miasto przyszłości, nad którym słońce nigdy nie gaśnie. Przekonaj się, zajrzyj do mazowieckiego grodu z Tumskiego Wzgórza.